Siema gościu, witam cię serdecznie na kanale Obstawiamy przy poniedziałku, bardzo miło, że wpadłeś. Prośba do ciebie na początek o zostawienie łapy w górę pod tym filmem i dziękuję za każde kliknięcie. Automatycznie pomaga to wszystko rozwijać, dzięki piękne. Jest kilka kuponów na dzisiaj, więc sobie je obgadamy. Jest też trzeci dzień z rzędu promocja powitalna w Superbecie i z tych trzech, które w tych trzech dniach mamy, ta jest chyba najlepsza, bo zobacz, 2 złote, jak sobie rzucisz na zwycięstwo Barcelony, to jest promocja dla nowego gracza w Superbecie i ta Barcelona wygra, to ty, gościu, dostaniesz 200 w bonusie na grę i to może sobie odebrać każdy nowy gracz. Ja o tej promocji powiem zaraz nieco więcej. Odpalimy sobie konkurs, zaproszę do naszych grup, czyli taka klasyka, blok promocyjny jak zawsze na początku filmu. Jak tobie nie chce się słuchać, to skipuj sobie do tych czterech kuponów, jakby nie ma najmniejszego problemu. Zaczynam od promocji powitalnej w Superbecie, żeby z niej skorzystać. W ogóle, żeby szansę na odebranie tych dwóch stówek mieć, trzeba, słuchaj, założyć konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, albo użyć przy rejestracji kodu promocyjnego OBSTAWIP, tak jak teraz widzisz. To jest zupełnie pierwszy krok. W trakcie zakładania konta akceptujesz sobie zgody marketingowe, weryfikujesz konto gracza, czyli to są takie standardy, wpłacasz minimum 50 zł i ciach, jesteś zapisany do promocji. I z 50 zł musisz, jako pierwszy kupon to jest, z konta depozytowego za 2 zł zagrać dzisiaj zwycięstwo Barcelony z Walencją. I tyle. I czekasz. Jeżeli Barcelona wygra, to ty w przeciągu 72 godzin na Superbecie dostaniesz dodatkowe 200 na grę w bonusie. Bardzo prosta, jasna, klarowna promocja w mega skrócie. Pierwszy krok, żeby sobie ją odebrać, to jest założenie konta z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, akceptacja zgód marketingowych, weryfikacja konta gracza, depozyt, czyli wpłata na minimum 50 zł i z konta depozytowego. Pierwszy twój kupon na Barcelonę, na czysto, grane za dwóje i tyle. Czekasz. Barcelona wygrywa, ty w przeciągu 72 godzin dostajesz 200 w bonusie. Osoby, które chciały sobie skorzystać, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Tam jest link rejestracyjny, a jeżeli go nie ma, to przy rejestracji możecie użyć kodu promocyjnego OBSTAWIP, tak jak teraz widzicie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to serdecznie zapraszam. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na Facebooku, na naszego Instagrama, na Discorda, na dwa nasze pozostałe kanały, Strefa Typów, Strefa Typerów. Wszystkie linki oczywiście w opisie pod tym filmem, to bez problemu znajdziesz i lecimy z konkursem, jak zawsze kasa do zgarnięcia, klasyczne dwie dychy w Superbecie, co trzeba zrobić, żeby nie powalczyć, subskrybować kanał Obstawiamy trzeba, łapę w górę zostawić, pod tym filmem trzeba i w komentarzu typujecie dokładne wyniki, minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Barceloną a Walencją, dopisujecie swój nick gracza z Superbeta, typujecie do 21, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. No przechodzimy do meritum tego kolejnego materiału na kanale Obstawiamy, czyli oczywiście do kuponów. Nie ma dzisiaj tego za wiele, bo ta oferta, to jak wiadomo, przy poniedziałku nie jest jakoś mocno rozpieszczająca. 4 kupony od debiutantów, więc sobie tak na szybkości przegadamy i zaczynamy od bardzo ciekawego pomysłu na pierwszą polską ligę.
To jest, proszę Ciebie, pomysł od Tomka. Dwa razy grany singiel na zwycięstwo Odry Opole w 30. kolejce z Motorem Lublin na własnym terenie. No tutaj wydaje mi się, że generalnie grane pod formę. Na przestrzeni całego sezonu te drużyny punktują identycznie, po 46 punktów. Porównajmy sobie ofensywy. Odra 36 goli strzelonych, Motor 39. Jest większa dysproporcja przy defensywie na korzyść Odry, bo 28 bramek straconych, 36 bramek straconych ma Motor. No ale tak jak mówię, tutaj chyba łapane troszkę pod formę, bo Odra 3 ostatnie mecze, 3 zwycięstwa. Na przestrzeni trzech ostatnich Motor, jedna porażka, dwa remisy. No i oczywiście lekki handicap w postaci własnego boiska. No tutaj jest wiara w tą Odrę, jest załadowane po prostu za dwa kapcie na Odrę i to ma się zazielenić. To ma się zazielenić. Lecimy dalej. Dalej mamy kupon od Kacpra. Tutaj 5 stówek. 5 stówek w kombinacji ładowane, 3 typy wybrane. Słuchajcie, mamy BTTS-a w meczu Preston i Leicester. No tutaj wszyscy doskonale wiemy, Leicester już z awansem do Premier League mogą troszkę spuścić z tonu, chociaż no niekoniecznie to zrobią. Wydaje mi się, że pod to jest grany ten BTTS, bo generalnie oni mają najlepszą defensywę w lidze aktualnie, ale właśnie z racji tego, że jest ten awans już klepnięty, to mogą, tak jak mówię, to jest przypuszczenie, troszkę poluzować. Minusem jest to, że Preston w trzech ostatnich meczach 3 razy przegrywało i w tych trzech meczach nie strzelili ani jednego gola. To jest taki minusik na tym BTTS-ie, lekka taka, wiesz, zaderka. Do tego mamy Auxerre z remisem i over 1,5 gola. Auxerre, które gra na wyjeździe z Dunkierką, to jest 35. kolejka Ligue 2 we Francji. No tutaj, słuchajcie, sprawa też wygląda tak, że wielkimi krokami Auxerre zbliża się do Ligę, proszę Ciebie. Oni są aktualnie liderem, 64 punkty, drugie Saint-Étienne 63 punkty i te dwa sloty dają bezpośredni awans. Angers na miejscu trzecim, to są już baraże, 61 punktów, więc to jest mocny ścisk. Jeszcze trzeba chwilę powygrywać, a Auxerre gra z ekipą, która plasuje się na 16 miejscu. Po prostu grają dzisiaj z ekipą słabą, no grają na wyjeździe, więc ten kurs jest troszkę podbity, kuszący. Tutaj jeszcze mamy zaproponowaną podpórę i po prostu minimum 2 gole w całym meczu i jeszcze Cagliari ma nabić 4 rożne. Cagliari grające dzisiaj na wyjeździe z Genuą. Jak rożne, no to zerknijmy sobie statystycznie na 5 ostatnich meczów Cagliari. Jak oni biją te rożne? Uwaga, 4, 0, 4, 7, 7. Poza tym zerem biją całkiem ładnie, a to 0 było z Interem. Do wybaczenia i to chyba na wyjeździe. Do wybaczenia powiedzmy, no tutaj też mają nabić 4 kornery, 5 stów na 2025 bez podatków, Betclicu od Kacpra, proszę bardzo. Dalej mamy bardzo ciekawą kombinację od Szymona za 350 zł na 2250.
MyCombi na spotkanie Barcelona-Walencja. No tutaj mamy tak, słuchajcie, przede wszystkim w oczy rzuca się to, że jest brameczka Roberta Lewandowskiego. Robert ma dzisiaj strzelić gola. Robert Lewandowski z golem, obie drużyny z bramkami, over 2,5 goli w meczu. Do tego, to co się łączy tutaj, no Barca gol w pierwszej połowie i gol Barsy w obu połowach, więc bez tego gola w pierwszej połowie też by się obyło. Ale mimo tego handicap dodatni plus 3 na Walencję. Przykładowy scenariusz 2 do 2. Na przykład po golu w pierwszej połowie Barcelona w drugiej, albo 2 do 1 dla Barcelony. 2 do 1 i lewy z golem, nie? Bo mamy BTTS, a mamy overa 2,5 goli. Powiedzmy, że jedną bramkę Barcelona strzeliła w pierwszej, drugą w drugiej. No i handicap dodatni też pokryty przy 2 do 1, nie? Więc tutaj coś, na przykład, wizualizujemy sobie mecz. Na przykład coś takiego. Szymon tutaj proponuje nam, to generalnie kurs z tego wyszedł fajny, nie? Bo te MyCombi mają to do siebie, że te kursy naprawdę wychodzą fajne, sympatyczne, jak tak sobie pokleisz kilka zdarzeń z jednego meczu. I jest jeszcze jedna propozycja na dzisiaj od Adama i to jest ta najmocniejsza propozycja, to znaczy może nie stawkowo, ale ewentualna wygrana faktycznie już tutaj no kusi, żeby coś tutaj, wiesz, sobie pomyśleć o takim kuponie. Overek 2,5 goli w meczu Valur i Fram, czwarta kolejka, Islandia. Oczywiście za dużo nie wyciągniemy z tych meczów, znaczy możemy wyciągnąć to, że na chwilę obecną te ekipy dosyć underowe, bo Fram 3 mecze, bilans goli 3-1, Valur 3 mecze, bilans goli 2-1. Tutaj po prostu utarło się tak, że Islandia to jest mega overowa liga, jeżeli chodzi o gole i tutaj po prostu pewnie na podstawie tego jest ładowany ten overek. Mamy rzuty rożne w meczu Barcelony i Walencji. Ostatnie mecze Barcelony to 10, 12, 12, 12, 7 rogali. Jest bardzo dobrze, jeżeli chodzi o rogale w ostatnich meczach Barcelony. Walencja 13, 5, 9, 6, 8. Ciut gorzej, ale też nie jakaś tragedia, nie? Do tego mamy overek 1,5 gola samego ADO Den Haag, które gra na wyjeździe z Jong Utrecht, to jest zaplecze najlepszej ligi holenderskiej i tutaj mamy zaproponowane po prostu dwa gole gości, którzy w 35 meczach strzelili 66 goli i grają z ekipą, która w 35 meczach 69 goli straciła. Jong Utrecht na chwilę obecną najgorszy i chyba najgorsza defensywa. No nie, trzecia najgorsza defensywa. No ale 69 straconych goli w 35 meczach to naprawdę jest sporo straconych goli. Tutaj ADO Den Haag ma strzelić minimum 2. Mamy overek 1,5 gola w meczu Puszczy z Koroną, czyli taki dopychacz klasyczny, jak to często bywa. I Midtjylland ma swoje spotkanie wygrać. To jest spotkanie wyjazdowe z Silkeborgiem na wyjeździe w grupie mistrzowskiej. No i tutaj toczą się losy mistrzostwa. Midtjylland aktualnie drugie miejsce, za Brøndby, 3 punkty straty. Ostatnio troszkę punkty potracili. Dzisiaj grają z ekipą, która w tej grupie mistrzowskiej jest najgorsza. No i pewnie pod to Adam tutaj szuka, wiesz, przełamania, no dobrego meczu Midtjylland, skoro walczą o to mistrzostwo z Brøndby aktualnie, bo 3 punkty straty. No i po prostu czyste zwycięstwo ma tutaj dać profit. I to nie mały profit, jeżeli chodzi o cały kupon. I jeżeli chodzi o film dzisiejszy, to by było na tyle. Serdecznie Tobie dziękuję, że oglądałeś do samego końca. Przypomnę Ci, gostek, na koniec, bo możesz sobie dzisiaj skorzystać z promocji powitalnej, gdzie zwycięstwo Barcelony grane za dwóje Da ci 200. Pierwszy krok, żeby sobie to ogarnąć, to jest założenie konta w Superbecie, bo promocja jest w Superbecie. Z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. W trakcie zakładania konta akceptujesz zgody marketingowe, weryfikujesz konto gracza, wpłacasz minimum 50 zł i jesteś zapisany do promocji. Nigdzie tam nic nie musisz szukać i klikać. Z konta depozytowego twój pierwszy kupon zagrany w Superbecie to ma być coś takiego. No śmiesznie może wyglądać, ale to ma być taki kupon, właśnie taki. Jak Barcelona wygra, a zagrałeś sobie to za 2 zł, to w przeciągu 72 godzin dostaniesz 200 na grę w bonusie. Osoby zainteresowane mogą korzystać. Ja za dzisiaj dziękuję. Dobrego poniedziałku, uśmiechu na twarzy. Jak macie coś pograne, niech się zieleni. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapy w górę. Zapraszam do wszystkich naszych grup, linki w opisie pod tym filmem. Trzymajcie się, pozdro, siema, elo. Nara.